Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym widzę odcinku z Krystalicznej Masakry. To nadal mam dwa światy, także cały świat jest cały, więc się nic nie stanie, jak mi wali PlayStation albo coś w tym stylu. Także wchodzimy. W dzisiejszym odcinku robimy kolejną rzecz na tym świecie. Dzisiaj może być krótki odcinek, nadal, że nagrałem to troszeczkę w nocy, ale no bym chciał chociaż jeden odcinek nagrać jednego dnia, bo no też chciałbym to przynajmniej nagrać. Mm, także mam nadzieję, że wszystko będzie zgodnie z planem i ten odcinek troszeczkę będzie krótszy pewnie. E, dzisiaj. No dzisiaj to nie wiem, co zrobimy dzisiaj. Czy nadal będziemy robić tam tę miejscówkę? Chyba nadal będziemy robić tam tą miejscówkę, po... Zobaczymy, jak się wynudzę, nie? Zobaczymy, jak długo będę siedział na tym odcinku. Zależy. Jak będę siedział krótko, no to krótko. Bo chcę, że taki odcineczek był. Chociaż jeden dzień chcę jeden, jeden odcinek chociaż nagrać, no to dzisiaj wykorzystam Minecrafta, bo i tak nie mam nic do roboty, tylko nagram sobie Minecrafta i przy okazji sobie pogram. Także no to będzie nowa opcja. Odcinek znowu leci na dwóch kanałach. Krystian Mobil i hycelxpomba, aka Krystian Ciechoński. To zmieniłem na nazwę. Pomyślałem, że zmienię, ale dzisiaj to dali koledzy w szkole wyzwanie, także postanowiłem, że tak to zmienię, bo ten taki Krystian Ciechoński to wiadomo, takie dosyć nubskie było. Ale zmieniłem, jestem z tego dumny, widzowie. I no. W dzisiejszym odcinku będziemy robić nadal tamtą miejscówkę pod villagerów. Eee, wstępne plany mam tego miasta i chciałbym to miasto tak dobrze rozwinąć, że w sumie wioskę, że tam obok tego będzie jeszcze drugie miasto, czyli tam będą jakby dwa miasta koło siebie, ale to będzie wioska jakby, nie? Eee, także mm, no, tam będzie wioska. Słuchajcie, kilka zmian. Tutaj będę chciał wprowadzać na tym świecie. Słuchajcie, tutaj miały być domki. To, to co widzicie, tutaj mamy, tutaj ma być jeden domek postawiony na przykład. Tutaj drugi, trzeci i czwarty. Tutaj pasują, ale nie do końca, ponieważ no nie pasują mi w tym miejscu. Także tutaj bym połączył tutaj kolejny blok, w którym będą się rozmnażać swoi villagerowie, będą się rozmnażać i tym podobne. Po prostu. Bo tutaj mamy już pierwszą miejscóweczkę. Mm, nie wiem, czy mógłbym ich wypuszczać, w sumie może bym ich widzę, bym wypuszczałbym widzowie, ale no to napiszcie mi. No. Napiszcie, czy mam ich w ogóle wypuszczać, bo w sumie to też dobra rzecz. Bo to pole mi rośnie bez wstydu zarąbiście. Jestem z tego pola dumny. To pole mi rośnie, także progres. Kiedyś wam na pewno zrobię o tym poradnik, bo to pole naprawdę rośnie fest. Może zrobić takie ogromne pole, bo to naprawdę pomaga. Także to dom, tutaj domków tu nie będzie. Tutaj będzie jaki, jakiś blok w tym miejscu będzie. Ten, ten blok tamten, tylko że tu będzie stał. No nie wiem, no tak dotąd. No ten domek może, tutaj ten domek też może on, go, może ten domek będzie stał w tym miejscu. Może, może tutaj coś zbuduję w tym miejscu, zobaczymy. I tutaj będzie jakiś domek, albo coś wykorzystam, zależy co. Może tam jest jakąś skrytkę zrobimy. Mm. No, byłoby ciekawie w sumie w mieście takim. No i co? Tutaj jest wioska, wiadomo. Dzisiaj może będę na trybie kreatywnym i będę rozmnażał te dróżki. O, to może być dobra rzecz. No to możemy zrobić. Chociaż nie, no tutaj trochę terenu będę się puszczać, także nie będę tego robił na razie, pierdzielę. E, tak, tutaj trochę poziomu trzeba usunąć.
Bo tutaj też trzeba będzie coś faktycznie ustawić, nie? Tutaj nic nie postawię i tak. No ale no. No nie, no tutaj nic nie postawię, że nie ma szans. No. Też można coś postawić w tym, to zobaczymy, może jakieś tu sklepiki małe, wiejskie, wiejskie. No, a co tam będę stawiał? No właśnie. Tutaj będzie targ w tym miejscu. W tym miejscu będzie targ, tu będzie jakaś dróżka. No i tutaj też będzie miasto, widzowie, kolejne. Więc może to, będą, to będzie takie trójmieście. <laughs> Tylko że w środku będzie taka wioska, a po lewej i po prawej będzie miasto. No tak pomyślałem. No. I tam będzie miasto. Także no. Tutaj mamy w ogóle tych, tych, tych mamy. Także no, tutaj też mam ich, będę się ich w ogóle kiedyś pousuwać tamtych, ale to z czasem. No i co? Zaczynamy. Mm. No nie wiem, zakończę tamten budynek, bo i tak teraz na roboty nic nie mam. Niż tamto. No, a jak ten domek wygląda? Tutaj widzę, że jacyś są chyba. Tylko tamten w ogóle będzie mi chyba usuwał. A nie, jak to robisz, wciul w to. Niech się rozmnażają w sumie też. No. Tutaj mamy takie coś. O, i nice, widzowie. O, pokażę wam. Nie wiem, czy ktoś widział, ale tutaj jest taka winda fajna. Zarąbista, nie no, super ta winda mi wyszła. Naprawdę super mi ta winda wyszła. Dobra. Zaczynamy. Piksel, nie? Tutaj chyba będą drzwi w tym miejscu, tylko że jak to zrobić tak, żeby oni tu mi nie wychodzili, wiecie, o co mi chodzi, nie? Bo tu będą widzowie takie budynki w tym miejscu. Tu będą kolejne schodki w tym miejscu, pamiętajcie o tym. No. Tu na się nie będą wchodzić, nie mogą wchodzić. No dobra, tu będą mogą być kolejne schody. A za taki wstępny plan tego domku, po. No tak dotąd chyba, nie? Really, widzowie. Ale to sobie było jaja, widzowie były. Dobra. No ja w tym odcinku nie, nie będę się tym zajmował, więc bo to będzie to będzie krótki odcineczek. Spróbuję wyrównać może jakiś teren. Też pomyślałem, że tu będzie taka fajna miejscówka, pod tymi schodami idealna baza. No pomyślcie, to by się na to widzę skap. Tutaj bym postawił dirta w tym miejscu. Dotąd. I by się nikt nie skapnął tutaj. No to by się tu mógł widzowie skapnąć pod schodami. No chyba nikt. Ja pierdzielę. To ja, ja to robię na serwerze u Damiana, widzę, jak będę grał. Bo Damian nie ma PlayStation i to też buduje miasto. Tam też mam kiedyś pokażę na pewno, ale tylko na Krystian Cichoński. Także będziecie musieli też wejść na drugi kanał. Mm, także no. Zaczynamy, widzowie, chyba na razie. Dobra.
Robimy to. Dobra, idę to na odłożyć, bo dzisiaj nie będziemy tego robić. Dzisiaj będziemy robić drogę w tym odcinku. Brzmi to się trochę absurdalnie, ale... No cóż. Ale to się na trybie kreatywnym, panie, co trochę tych, tych mieci, tych mieci tracić i tym podobne. Także no. Ale tutaj syf mam, ja pierdzielę. No trzeba jak najszybciej zrobić, widzę, tą, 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 tą farmę, nie? Bez kitu. Dobra. Mm, to szybko zrobimy w ten sposób chyba zrobię bez kitu, bo... Game mode. Creative. Dzisiaj w ogóle była premiera na telewizorze ten, taksi, tak no, ktoś widział, to dajcie znać w górę, po to dobry serial, widzę, nie? To taki film to bardziej. Dobra. Robimy to na trybie kreatywnym, tą drogę oczywiście tylko. W celach humorystycznych. Nie, tą łopatę to biorę. Dobra, robimy drogę, widzowie. Eee, to tak, to myślałem o usunięciu. Ale pomyślałem, że to zostawię, także... No... Tutaj będzie, tutaj będzie, tutaj będzie tak stało. Hmm, tą drogę bym chciał wyrównać przede wszystkim. Ale to zrąbałem. Dirt, na szczęście mam dirta. Dobra, nice. I tutaj będzie jakaś, widzę, kolejna farma w tym miejscu. Tylko nie wiem, czy te bloki w sumie usunąć, czy zostawić, czy chociaż tak do połowy to widzę usunąć. Zobaczcie, bo i tak tutaj no nic nie wykombinuję. I tak na tym poziomie są ta farma jest. sześćdziesiąt osiem. No zobaczcie, i tak na tym jest farma, także... No kurde, no dobry pomysł to byłby. No, tutaj jeszcze taką źródłkę dobudujemy. Znaczy to nie znaczy, że to dobry pomysł, ale pierdzielę to. Okej. Tak dobrze to robimy? Chyba nie wiem, czy tak zrobić, ale...
Nice, widzowie, teraz. Tak to ładnie to wygląda. Tylko to bym trochę ściął. No też tak. Tak myślałem. Tutaj by coś było, widzę, ja jeszcze czuję, widzę, zmęczony, to że trochę krótkie to jak będzie ten odcineczek, także wybaczcie, że będziemy kończyć ten odcineczek. Dobra. Okej. Dobra. No jest to, widzę, na się wygląda. No dobra. Tu będzie taka jedna farma w tym miejscu. Tu będą jakieś budynki w tym jest tak na spokojnie, widzowie. Dobra. Dobra, no kończę, nie dam dzisiaj na radę nagrać tego odcinka, nie dam rady, widzowie, chyba. Widzimy się w kolejnym odcinku, popatki, yo.